Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Marcin Orłowski, kolejny raport ze wschodu. No i pozostajemy w temacie Ukrainy, pozostajemy w temacie wojny na Ukrainie. Moim Państwa gościem generał Waldemar Skrzypczak, z którym mam przyjemność rozmawiać przez łączenie telefoniczne. I panie generale, no nie będę ukrywał, kolejne alarmy na Ukrainie, alarmy na w zasadzie całym terytorium Ukrainy. Od godziny dziewiątej rano dostawaliśmy takie komunikaty. To wszystko w związku z tym, że trwają rosyjskie ćwiczenia, tam podrywane są samoloty i właśnie dlatego alarmy na, na terenie całego, całego kraju. O tych ćwiczeniach jest dosyć głośno, między innymi w kontekście tej historii, która była rok temu, czyli mieliśmy do czynienia z ćwiczeniami wojskowymi, a później atakiem na, na, na teren Ukrainy właśnie po zakończeniu tych ćwiczeń. To może być powtórka, to może być coś znaczącego.
Dwie kwestie. Pierwsza to jest taka, że lotniska Białorusi cały czas służyły armii rosyjskiej do wykonywania uderzeń na Ukrainę, więc te lotniska cały czas są czynne dla armii rosyjskiej właśnie do wykonywania tych uderzeń. Natomiast jeżeli chodzi o uderzenie lądowe, które zapowiada wielu, ja wykluczam z kierunku białoruskiego z dwóch powodów. Po pierwsze, nie ma sensu moim zdaniem odcinanie wzdłuż granicy z Polską dostaw na Ukrainę z zachodu, bo przecież to nie jedyna Polska graniczy z Ukrainą, ale jeszcze Ukraina ma granicę ze Słowacją, z Rumunią, z Mołdawią, więc to nie jest zamknięcie korytarza i moim zdaniem ta operacja jest nieuzasadniona również z tego względu, że ten kierunek operacyjny jest izolowany daleko od głównych sił armii rosyjskiej. Natomiast moim zdaniem Rosjanie prowadzą operację mylącą co do zamiaru swojego wykonania głównego uderzenia w tej ofensywie, do której się przygotowują. I nie uderzą wcale z Białorusi moim zdaniem ani na Kijów, tylko uderzą z północy, z rejonu mniej więcej Białgorodu, Kurska w kierunku na zachód Charków, na Połtawy, na Dniepropietrowsk, żeby ostatecznie oderwać czy zdobyć tą wschodnią część Ukrainy, ostatecznie odbić czy za, wyrwać Ukraińcom Donbas, bo głównie w tej chwili bitwa idzie o Donbas, o, o Donbas, który jest tym dla Ukraińców, czym gra Ukraińców, tym czym dla Polski. Ten, to jest główny cel moim zdaniem tej misji, tym bardziej, że moim zdaniem uderzenie chociażby na Kijów jest z powodu tego, że Ukraińcy w tej chwili nienawidzą Rosjan, nienawidzić będą namiestnika rosyjskiego, obsadzenie kogokolwiek na stolcu w Kremlu, na, w Kijowie, przepraszam, jest absolutnie nieuzasadnione. Zatem uważam, że uderzenie z, Ukra- z Białorusi na Ukrainę jest nieuzasadnione.
W jednej z ostatnich wypowiedzi, jeżeli dobrze pamiętam, to z, z członkami rządu spotkał się prezydent Aleksander Łukaszenka i on udzielił taki, no w jego stylu wypowiedzi o tym, iż Ukraina chce podpisać z Białorusią pakt o nieagresji, że tutaj takie propozycje są wysyłane, a jednocześnie Ukraina mówi o tym, że mogłaby tereny Białorusi zaatakować. Takie, takie oto wypowiedzi z ust prezydenta Aleksandra Łukaszenki. Oczywiście prezydent Zełenski natychmiast na to zareagował, powiedział, że nie ma żadnej takiej możliwości, aby dokonany został atak ukraiński na, na Białoruś, ale ja chciałem zapytać o coś innego, bo opozycjoniści białoruscy, między innymi Paweł Łatuszka, mówią dosyć, dosyć otwarcie o tym, że planowana jest mobilizacja. Zaraz po zakończeniu tych ćwiczeń, które się odbywają, planowana jest mobilizacja żołnierzy białoruskich. No i właśnie, czy ta mobilizacja to jest realny scenariusz, zmobilizowanie społeczeństwa, no i w, jak, jak się też domyślamy, finalnie zaatakowanie jednak Ukrainy z terenu Białorusi.
Bardzo prawdopodobne, natomiast Białorusini bić się z Ukraińcami nie będą i Łukaszenka o tym wie, mimo jego zapowiedzi od lutego ubiegłego roku. Białoruś nie włączyła się aktywnie swoimi wojskami do operacji przeciwko Ukrainie. Rosjanie pozbawili armię białoruską sprzętu wojskowego. Ja chcę zwrócić uwagę Państwa na jedną rzecz, mianowicie dużo się mówi o Białorusi, a nic się nie mówi tam, gdzie się grupują główne siły armii rosyjskiej do tej ofensywy. A to jest Woroneż, Kursk, Biełgorod. Tam te wojska się przygotowują i proszę zobaczyć, że to, co się dzieje na Białorusi, to my o tym wiemy wszyscy, o tym wszyscy to komentują, wszystkie media o tym mówią, ale nikt nic nie mówi o tych wojskach, gdzie jest ich około już sto dwadzieścia tysięcy, które się formują w rejonie Woroneża i Kurska. Więc ja bym raczej patrzył na to zagrożenie bardziej niż to zagrożenie Białorusi.
Stany Zjednoczone obiecują trzydzieści jeden czołgów Abrams. Wiadomo, że kraje Europy Zachodniej obiecują dostawę czołgów, ale nie tylko. Ta lista sprzętu, która ma trafić w najbliższym czasie na Ukrainę, naprawdę szeroka. Te dostawy widać, że zdecydowanie przyspieszyły, jeśli chodzi o nowoczesny sprzęt. No i część ekspertów, między innymi też ekspertów ukraińskich, twierdzi, że, że ten sprzęt ma służyć między innymi temu, żeby Ukraina przygotowała się do kontrofensywy, żeby chociażby zaatakowała Półwysep Krymski. To między innymi generał Różański coś takiego, coś takiego stwierdził. Faktycznie tak, tak możemy na to, na to patrzeć, że te dostawy sprzętu to może być kwestia przygotowania nie tylko do obrony, ale też do, do ataku ze strony, ze strony Ukrainy.
Znaczy moim zdaniem w tej chwili kontrofensywa ukraińska jest nieuzasadniona, bo Ukraińcy nie wiedzą, bo na razie tylko prognozują kierunek uderzenia armii rosyjskiej, która w tej chwili stopniowo zyskuje przewagę, jeżeli chodzi o ilościowe gromadzenie sił przeciwko armii ukraińskiej, przeciwko Ukrainie. W związku z tym moim zdaniem Ukraińcy powinni wyczekiwać i gromadzić swoje siły, zbroić się, przygotować się do tego, co może ich spotkać zimą, kiedy mróz skuje ziemię, lub wiosną wczesną, kiedy warunki do prowadzenia operacji pogodowe będą dobre.
Uważam, że największym zagrożeniem dla Ukrainy jest zgrupowanie, które jest formowane na północ od Ukrainy, które może uderzyć. W związku z tym uważam, że Ukraińcy powinni najpierw się bronić, a w wyniku tej obrony załamać natarcie armii rosyjskiej, załamać ofensywę, wykrwawić armię rosyjską, a potem przejść do kontrofensywy i ostatecznie pobić armię rosyjską. I to pewnie będzie lub powinno mieć miejsce wiosną przyszłego tego roku.
No i mniej więcej te, ta sama kwestia po drugiej stronie, czyli po stronie rosyjskiej. Są informacje w mediach rosyjskich i nie tylko, że planowana jest kolejna mobilizacja. Mowa o setkach tysięcy mężczyzn, którzy mają być zmobilizowani. Jak się domyślamy, no będą oni użyci w jakichś akcjach ofensywnych, że nie będzie to już uzupełnienie frontu, a, a raczej przygotowanie właśnie do działań ofensywnych. Pana generała zdaniem, tak z doświadczenia, to jest bardziej sygnał propagandowy wysłany na Zachód, na, na Ukrainę, że Rosja ma takie siły, których nie da się powstrzymać, że tych, tych ludzi jest jeszcze cały czas bardzo dużo i mamy cały czas tysiące osób możliwych do, do zmobilizowania. Czy powinniśmy na to patrzeć jako na faktyczny scenariusz przygotowania do, do jakiejś ogromnej ofensywy z, z kilku kierunków jednocześnie?
Znaczy Rosjanie oszukują cały czas poprzez swoje media nas i wprowadzają w błąd. Oni cały czas tą mobilizację prowadzą, ciągle wołają żołnierzy rezerwy, ciągle wcielają poborowych. Oni mają problemy głównie z administracją swoją, która nie jest wydolna, nie jest w stanie zapewnić tego ciągłego systemu powołania żołnierzy do armii, ale to cały czas trwa i te pięćset tysięcy pewnie to już się dzieje i oni trafiają do jednostek wojskowych, gdzie są wcielani, szkoleni, wyposażani w broń do walki przeciwko Ukrainie. Wydaje się, że Rosjanie za wszelką cenę starają się zbudować do czasu rozpoczęcia ofensywy swoje siły w takim stanie, żeby przekraczały, znaczy, żeby miały przewagę nad armią ukraińską trzy-czterokrotną. Oni tego błędu, który popełnili dwudziestego czwartego lutego, gdzie nie mieli przewagi znaczącej nad armią ukraińską, a zaczęli wojnę, teraz drugi raz tego błędu nie popełnią i uważam, że Ukraina się na to musi przygotować, że czeka Ukrainy ciężki, trudny czas, kiedy Rosjanie tymi siłami, które będą w przewadze nad armią ukraińską, będą chcieli rozpocząć tą ofensywę od północy.
Już, już tak na koniec, jeszcze odnośnie tej decyzji Zachodu. Niemcy, tak jak pan, pan mówił w jednym z wywiadów, że, że to jest kwestia, aby Niemcy zgodziły się na wysłanie Leopardów, że ta decyzja może znacząco wpłynąć na to, co będzie się działo w najbliższych tygodniach. No więc niemiecki rząd mówi już otwarcie, że zgadza się na wysłanie Leopardów. Co więcej, sam również wyśle swoje, swoje czołgi Leopard dwa. To oznacza, że, że zmienia się stosunek tych krajów, które jednak wstrzymywały się, wstrzymywały się do tej pory z pomocą Ukrainie?
Wydaje się, że po pierwsze stracili zaufanie do Putina i przestali na niego liczyć. Już do niego nie dzwonią, bo widzą wyraźnie, że cały świat jest przeciwko Putinowi, więc te nadzieje, które oni wiązali jeszcze jakimiś kompromisowymi rozmowami Putina, w zasadzie się skończyły i zreflektowali się, dołączyli do wszystkich tych, którzy wcześniej wspierali Ukrainę bezapelacyjnie, bez wątpliwości i bez prób porozmawiania z Putinem. Zatem Macron i Scholz w tej chwili dołączyli do szeregu tych wszystkich tych, którzy wspierają Ukrainę i sprawa jest dla mnie kluczową w tej chwili, szczególnie w tym, że Rosjanie się przygotowują do wielkiej ofensywy, to jest ta właśnie pomoc i tu nie może być dyskusji, tu nie może być deliberowania przez polityków państw zachodnich o tym, czy dać, czy nie dać. Trzeba natychmiast dać. Ta pomoc nie może być spóźniona, bo moim zdaniem mimo wszystko, że są decyzje o marterach, o patriotach, czy o A M X dziesięć, to są decyzje spóźnione, bo przecież ci żołnierze ukraińscy, którzy ten sprzęt obsadzą, oni muszą się na tym sprzęcie przeszkolić, a to jest kilka tygodni szkolenia, żeby te narzędzia stały się znakomitymi w ich rękach. Trzeba wszystkie decyzje przyspieszyć i naprawdę trzeba uwierzyć w to, że Ukraina dzięki temu, co damy Ukrainie, może tą wojnę wygrać.
Generał Waldemar Skrzypczak, moim Państwa gościem, bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę. Ja również dziękuję Państwu za oglądanie tego materiału. Po raz kolejny zachęcam, jak zwykle zresztą, zachęcam do tego, żeby jeżeli Państwu ten temat się spodobał, film się spodobał, to kliknąć łapkę w górę. Zachęcam również do, do dyskusji w komentarzach. My te komentarze czytamy, staramy się na niektóre odpowiadać, też bierzemy pod uwagę Państwa sugestie, kogo powinniśmy zaprosić, jakie tematy powinniśmy podjąć. Także za każdy głos w dyskusji bardzo serdecznie dziękuję. Zachęcam również do subskrybowania kanału. Kliknijcie Państwo subskrypcję z dzwoneczkiem. Jeśli tego nie robicie, wówczas będziecie otrzymywać powiadomienia dotyczące nowych filmów, które pojawiać się będą na kanale politycznym. Z mojej strony, Szanowni Państwo, to wszystko. Kłaniam się nisko. Marcin Orłowski. Do zobaczenia, do usłyszenia.